No siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym bożym odcineczku serii Koledzy Pomiedzy. Moi drodzy, bardzo dawno nie było żadnych odcineczków farmingowych. Znaczy może jeszcze jakieś tam wam były wypuszczane, ale tak typowo nagrywane to ho ho, dawno, dawno to było. Moi drodzy, na dniach maturka się odbyła. Mam nadzieję, że wszystko zdane. Tak jak obliczałem po sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Także, także jest, jest gituwa, jest dobrze. Mam nadzieję, że faktycznie się to wszystko spełni i, i, i będzie tak jak, tak jak przewiduję, no przewiduję, no, według tych jak gdyby przecieków danych jakichś różnych, co, co faktycznie, co jak powinno wyglądać, no to, to niby, niby jest dobrze. To jest pierwsza, pierwsza rzecz, pierwsza sprawa. Yy, to też w sumie wyjaśnia, dlaczego nie było materiałów. Zresztą też wpisy dawałem. A kolejna rzecz to taka, takie pytanie po prostu do Was, bo nagrałem w sumie wczoraj, nagrałem sobie taki odcinek, ten Q and A, w sensie te pytania i odpowiedzi wasze do mnie i tak dalej. I niestety ten materiał wyszedł godzinny, bo ja jak się o czymś rozpowiem, rozgadam, faktycznie to lubię przeciągnąć ten temat i tak go opowiedzieć naprawdę w całej, w całej okazałości, żeby potem nie było jakichś niedopowiedzeń. Więc y, moje pytanie brzmi, czy mam sobie jeszcze raz nagrać ten y, materiał, żeby był krótszy, czy jednak wstawić go w takiej formie godzinnej, takiego podcastu i czy faktycznie chcielibyście taki materiał y, zobaczyć mimo wszystko. I to chyba będzie tyle z takich spraw organizacyjnych. Wracamy do farminga, moi drodzy. Moi drodzy, przez ten czas, co faktycznie tutaj nie włączałem kamery, wiele się na wsi zmieniło. E, tu ogółem mam po, po, popożyczany, moi drodzy, obciążnik piękny Boży od sąsiada. A to dlaczego? Zobaczcie, nie ma, nie ma tutaj obory sąsiada. Mm, też mieliśmy nagrany jeden odcinek, gdzie faktycznie było tam nagrywane, jak to burzymy, jak to tam przyjechała kopara i tak dalej. Ale się okazało, że po prostu z tego odcinka wyszedł totalny szajs, tylko i wyłącznie dlatego, że mikrofon był albo wyłączony, albo odłączony. Nie ten mikrofon był po prostu włączony co trzeba. Dlatego wyszło po prostu tragicznie. A my aktualnie lecimy z koksem do pana, który ma tartak w naszej yy, wiosce, że tak powiem.
E, pomagamy sąsiadowi. Będziemy tutaj e, działać prężnie e, w taki sposób, że przywieziemy mu parę materiałów, które e, tutaj mu wytworzyli. On niestety nie ma tura na swojej gospodarce, poprosił mnie. No zobaczcie, jak to teraz taki pustostan wygląda. No, no jest, jest wręcz, <laughs> wręcz naprawdę pusto. Tu też sąsiad w międzyczasie y, widzę, że kosił kukurydzę, ale teraz y, z tego co się orientuję, ma być zamieszany w całą tą sytuację to jest budową sąsiada. Oho, jedzie zestaw, potężny zestaw, <laughs> zobaczcie co to jedzie. Cement prawdopodobnie, cement. Cement leci do, do sąsiada, także jest grubo, tak jak mówię. Dobra, jakoś się udało nabrać te e, krokwie. Tak jak mówię, no ja nie jestem najlepszy, że tak powiem, w y, działaniu naturze, tym bardziej, że y, tym bardziej, że no, y, mało co widać tutaj, teren też nie jest taki łatwy. Y, moim zdaniem jest po prostu wina tutaj tego, że w tym traktorze mam y, tak długą maskę. No i po prostu nie widzę, co się dzieje, co się dzieje przede mną. Przynajmniej na poziomie tutaj palety, tak? Także tak, ja tutaj mu zwożę te krokwie, bo niczym innym byśmy tu nie wzięli. No, teraz tu widzę, że się wszyscy zjechali. A tu mu tam mrugnę, żeby... Albo mu tu za chwilę wydrę mordę, że... Panie! Pan tu nie jedź nawet, bo tu się nie, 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 nie pomieścimy się. Halo! Ja tu macham! Kruca, fuks! A, dobra, widzi. Ja nie wiem, gdzie to ten sąsiad jest, bo to on mi miał powiedzieć, gdzie, gdzie to ten...
Tu jest.
A, tu jesteś, tu idziesz, dobra. <laughs> Nie poznałem cię! <laughs> Gdzie to mam ci postawić te krokwie?
Odpowiadamy. I no czekaj, bo
O, ten jeszcze dobry. Gdzie, gdzie, gdzie ci to mam postawić?
ja ci tu wycofam. I ty mi tu wstawisz pomiędzy, nie?
A, dobra. To czekaj, bo tam są jeszcze płyty O S B do, do wzięcia. Czekaj, ile to tam jest do tych drzwi, bo ja tu cholera nie widzę.
A może być.
Panie,
Przodu.
<laughs>
Jeszcze półtorej metra było, kurwa.
Panie, bo tu się tu trzy osoby breakdance'y walą przy samochodach.
Uuu, ciekawie się bawią, kurwa.
<laughs>
Kryca w puks.
Dobra, moi drodzy, lecimy po kolejny <laughs> po kolejny zestaw krokwi. Eee, sąsiad e, będzie sobie ogarynał w międzyczasie, no może w międzyczasie, nie wiem. Wiem, że gruz będzie miał wywozić. E, ktoś tam na pewno weźmie. No i teraz tak. Zdradzę wam rąbka tajemnicy, ale to zaraz jak naładuję te krokwie. Dobra, mamy krokwie. Zdradzę wam rąbka tajemnicy, bo się okazuje, moi drodzy, że przyjechał geodeta i tak dalej, tam wiecie, mierzył cuda na kiju i tak dalej. Chłop, chłop też tak sprawdzał, trochę nadzorował tę całą rozbiórkę. I się okazało, że w papierach dotyczących tutaj działki mojego przyjaciela, sąsiada, okazuje się, że bardzo jakby, no może nie złoże, a jednak plantowana ta działka była szlaką, żużlem. <laughs> I moi drodzy, okazuje się, że prawdopodobnie gdy będziemy kopać pod nowe fundamenty, te stare wydobywać i tak dalej. Kurde panie, co to drzwi sobie za chwilę uwalisz? Delikatniej.
Panie, to, to nie tak łatwo. Szarpie tym hydraulika. O panie!
A to, to może, to może...
Trzymaj to! O!
Ty, a może to, a może to wina wiatru?
O! Może idzie tak.
Halny idzie. Czekajcie, bo to trzeba sobie odjechać. No, króca fuks.
No, dawaj pan. No. Panie, tu, gdzie tu, a panie, kurwa, kaskader pan.
Jak?
Cuda na kiju.
No, teraz.
Tu widzicie, widzicie, zbrojenia łapią jakoś. Próbują bynajmniej złapać zbrojenia. Tu za chwilę. Panie, jeszcze tu tą z tą cementownym <laughs> betoniarką. Ale dobrze pan.
Ja ci już tu zjechałem, możesz jechać.
Dobra, dobra, jadę. Jakoś się wyminiemy, tylko uważaj, bo ja tu będę jechał dalej z tymi, z tymi cudami. <laughs>
Jasna sprawa.
No, także się okazuje, że tu i, i się okazuje, że nawet moja działka, to po łojce jakieś idiotki, bo to, to stara sprawa jest naprawdę. Żużlem, żużlem było yy, yy, że tak powiem, plantowane. Może spróbujemy te płyty O S B najpierw, bo mm, jakbyśmy tam postawili najpierw te deski, to byśmy ich zastawili, trzeba by było pomagać znowu. Wiadomo, to nie, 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 nie robi tego, nie będzie tutaj budować firma, my tutaj będziemy pomagać sąsiadowi, bo to też należy nadmienić, że no, robimy to sposobem, metodą gospodarczą, więc raczej nie będziemy tutaj, yy, bynajmniej nie namawialiśmy sąsiada, żeby, żeby faktycznie mm, brał jakąś, jakąś ekipę, bo to jednak koszta rosną, wiadomo. Dobra, zobaczmy, czy teraz nam się uda. Dobra, moi drodzy, yy, <laughs> okazało się, że jednak muszę wziąć sobie pojedynczo te płyty, bo jakbym wziął y, obydwie, to mi zjadą. Jeszcze boję się, że w ogóle będzie problem tutaj, żeby dojechać z tą jedną y, paletą, bo dość, dość to się, dość to lekkie jest i takie nieoczek-, nieoczekiwane jakieś ruchy to robi. Eee, także tak. Co to za cuda się tu dzieją? Co, co, co to? No kruca fuks. Sąsiad, jak to dyrygujesz robotą?
Dobra. Kurna, takie dopiero chłopie. Ja, ja sam nie wiem, co się dzieje. Ty stój.
No.
Yy, dobra, ty sobie tu będziesz jeździł.
Ja tu jakoś sobie... Ja tu, chłopie, jeszcze mam ze trzy rzeczy ci przywieźć.
Dobra, to sobie powozisz. Masz co robić przynajmniej.
Dobra. Ktoś chyba radio sobie zapuścił. Słuchać jakąś muzykę. Kruca fuks, ten se tu jeździ, tą... Sąsiad! Weź tą betoniarkę, to mu tam zrzuć na przed domem. Wiedź mu tam jakoś wcofa i, i ten. Co to będziesz tak? Weźmiesz sobie jednego majstra i to zrobicie. Zrzucicie tą betoniarkę. A no tak to jest. Sąsiad dyryguje robotą byle jak, no i... Dobra, lecimy, lecimy dur, że tak powiem. Z kolejną partią płyt O S B. Dobra, lecimy. Lecimy z tymi płytami. Powiem, powiem wam tak, moi drodzy.
E, ogółem to będzie te, tego typu problem. Co to tam jest? Jakieś kurwa radio. E, no widzicie? Zbrojenie, bo zapomniałem, mówiłem o zbrojeniu. Zbrojenie tutaj właśnie było przywiezione. Widzicie? Sąsiad, sąsiad ma zbrojenie przywiezione. No, spróbujemy postawić to na górę. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś faktycznie zrobić, bo dość lekkie są te płyty, że tak powiem, na mojego tura. Jeszcze coś mi biegownica szwankuje w tym Zetorze i faktycznie...
Nie. Pan mi tu podjedzie. Albo nie. Ile ty tam masz jeszcze do zwiezienia tych palet?
Jo?
Chyba dwie jeszcze, no.
Jeszcze dwie. Nie, dobra, nie będę ryzykował. Postawię jedno, jedno pod, przed drugim, bo...
No. Ale do przodu.
No i co, ja mam tu jakoś teraz...
Ty myślisz?
No, uważaj, uważaj.
Ty myślisz czasem, które mogłeś podsunąć? Lekko.
Co podsunąć?
No bo widzisz, jaki tu odstęp.
A ja nie widzę, ja ci mówię. Ty nie umiesz dyrygować robotą.
Mówię ci pięć razy, a ty swoje, dobra. Ty po, tu, obciążnikiem popchnij. Ani jeden się nie słucha, no patrz ta.
<laughs> Ja zapomniałem powiedzieć, bo sąsiad, sąsiad właśnie tak dyrygował, jak odbudowywali Warszawę, tak? On tam na roboty jeździł, on się zna na robocie, temu właśnie metodą gospodarczą będziemy mu tutaj naprawiać tą, naprawiać, budować nową budowlę, a w sumie co to tak naprawdę będzie, zobaczycie, zobaczycie w następnych materiałach. Prawdopodobnie sąsiad też się może coś wypowie na ten temat, co to tak naprawdę będzie. Dobra, moi drodzy, lecimy teraz z zestawem dwóch palet desek. Jakoś się tutaj przemogłem, że tak powiem. Spróbuję faktycznie jakoś to przewieźć. Mam nadzieję, że to mi nie spadnie. Tutaj widzę, że inna paleta była zastosowana i wysokościowo się jakoś to zgadza i faktycznie mogę tutaj to jakoś poroz-, porozczepiać, porozpinać na tych widłach, że tak powiem, paletowych. No i jakoś to się tam trzyma, ale zbyt, że tak powiem, bezpieczne to rozwiązanie nie jest. Także zobaczymy, co to faktycznie tu będzie z tego.
No tu już właśnie rozładowywują ten cement. Teraz pytanie, czy ja tu... A, pewnie się tu nie zmieszczę, tak?
Mieścisz się.
Zmieszczę się?
Mhm.
Czekaj.
Przejazd jest zostawiony.
A, dobra, bo ja tu nie widzę, wiesz, bo mi to tak... O, coś i tu cię przewożą, mój dobrodzieju.
To tak ma być.
E, a ta paleta tutaj tak rozładowana też? Hmm. Dałem mu to tutaj, bo on faktycznie będzie najpierw potrzebował krokwi, desek, a dopiero potem płyty O S B. Dobra, udało się jakoś. Masakra, powiem wam, że to jest yy, najgorsze. O, czekaj, czekaj, ja ci tu przejadę, żebyś się tu, panie dzieju, nie musiał.
Panie dookoła się tędy, bo nie przyjedziesz.
Co, tędy nie mogę jechać? O to nie. Sąsiad!
Ej, musi tak <laughs> chcąc, chcąc wyszło. Te panie, wysiądź, wsiądź.
<laughs> Sąsiad, jak to robimy? Bo, bo te, po te bloczki to już jechać czy nie? Po, po pustaki.
Więc tak. Powóz taki, byś tam
Czy masz na późniejszą porę? Bo nie wiem, jak to tam się umówiłeś z nimi.
bo oni mi tam gadali, że już do odbioru są dni i mogę... Byśmy przywieźli na razie sześć, potem by się dowiozło resztę, bo tu nie widzisz, miejsca nie ma za dużo.
Ty, to inaczej zrobimy. Ty się tu rozładuj, ja se poczekam i pojadymy razem po te pustaki. Ty się tu rozładuj na spokojnie, ja se skoczę do domu, jak coś to podejdź i, i po ten. Dobre? No. Macha mi, że tak. <laughs> Dobra. Także tak działamy. Także chłopcy se tu będą rozładowywać. A my faktycznie sobie... A biegownica coś mnie martwi w, w Zetorku. Będzie trzeba go na serwis oddać do majstrów. No i tak, moi drodzy. Tak widzicie, na wsi wygląda praca, tym bardziej jak jest coś nietypowego, jak właśnie jakaś rozbudowa, budowa. No, Cięż-, ciężka robota, że tak powiem. Faktycznie. Yy, a, żem dupnął. <laughs> Dobra, tutaj go zostawimy. Yy, co powiem? Powiem tak. Sąsiad dostał dofinansowanie jakieś tam faktycznie. Mm, yy, dopytywał się, jakieś tam pisma składał. W sumie to jest jedna z pierwszych osób, która do takie dofinansowania się tutaj załapała z naszej okolicy, także, mm, także tak powiem, on naprawdę, naprawdę jest farciarzem i zyskał na tym i na pewno zyska. Wiadomo, w jakiś tam sposób musi tam, będzie to musiał jakoś spłacać i tak dalej, bo du- dużą część mu tam tych pieniążków dali na tą rozbudowę faktycznie. No, jak to faktycznie będzie wyglądało ostatecznie, no to sam nie wiem, sam nie wiem, co tak naprawdę będzie stawiał. Mam, na, mam nadzieję, że wie, co robi. W sumie no, no chłopiec, chłop już ma swój wiek. E, także, także tak jak mówię, praca w re, nietypowa akcja. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał, że nie bez powodu włączałem kamerę, myśląc, że, że, że może się Wam to spodobać. E, no i co? No i będziemy tak wracać z jakąś taką systematycznością na kanał. E, mam nadzieję, że, że, że będziecie tutaj dzielnie i wytrwale oglądać nasze materiały, a my będziemy się tutaj, że tak powiem, odpłacać. I pamiętajcie o tym, co mówiłem na samym początku, żebyście napisali w komentarzach, czy chcecie ten godzinny jak, jakby podcast na temat tutaj jakby tych pytań i odpowiedzi, które mi zadawaliście pod pewnym wpisem w społecznościach. Dobrze, to więc będzie tyle w dzisiejszym materiale, moi drodzy, a ja tutaj idę szykować sobie, o, drzwi nie zamknąłem, obiadek, bo pasowałoby. No, dobra.